Z jednej strony Kasia bardzo się cieszy, bo spodobała jej się atmosfera panująca na studiach, z drugiej martwi się, że zostanie nakryta na kłamstwie przez profesorów lub rodziców.
Jak tam pierwszy dzień na uczelni? Jeszcze sobie radzisz, czy już jesteś w plecy?
Bardzo zabawne.
Nie no, ja serio pytam, wiesz, no studia to poważna sprawa. Trzeba się uczyć, przykładać, bo można wylecieć, no. Sz- Zwłaszcza gdy się jest nieszczególnie kumatym.
Weź się zamknij.
Arek, daruj już sobie.
Mamo.
Mam fajnych ludzi na roku.
Obiad już gotowy?
No jeszcze trochę, jakieś dwadzieścia trzydzieści minut.
O, tato. Słuchaj, przypomniała mi się jedna rzecz. Mam do ciebie ważną sprawę. Potrzebuję nowego laptopa.
Ale do czego go potrzebujesz?
Tato, do pracy i nauki. No przecież muszę robić projekty.
No dobra, rozejrzymy się za czymś fajnym.
Chwila, moment. A jak to ja prosiłam, żebyście to mi kupili laptopa, bo mój komputer jest stary i cały czas się zawiesza, to nie chcieliście.
Kaśka, po co ci nowszy sprzęt?
Muszę mieć na czym pisać, tak?
Pisać, chyba łazić po tych beznadziejnych portalach społecznościowych. To ja studiuję na Polibudzie i to we mnie trzeba inwestować. Nie w ciebie. <laughs> Ja tam dla Kaśki widzę tylko jedno rozwiązanie. Musi sobie znaleźć nadzianego chłopaka na męża. Najlepiej póki jest młoda i wygląda jako tako. No niestety, ale swoją osobowością to ona go na pewno nie zatrzyma.